No dziś zapraszam na film. To kolejne moje narzędzie, to zrobiłem sam. Najpierw opowiem Wam pokrótce, jak to robię. Kupuję materiał w hurtowni. Kostka jest oczywiście bardzo nierówna. Frezuję jedną płaszczyznę i frezuję drugą płaszczyznę. Później łapię imadło tu od dołu i na kątownik w stosunku do prostego stołu ustawiam na kąt prosty. Mam kąt prosty. Frezuję tą trzecią płaszczyznę. Trzecia płaszczyzna jest wyfrezowana. Odwracam i wtedy już z imadła frezuję, dobijam lekko młotkiem i frezuję. Robię kwadrat, jak to powiedzieć, na przykład ten ma sto dwadzieścia pięć na sto dwadzieścia pięć. Później łapię materiał w tokarkę, planuję jedną stronę, nie dobijam najpierw, żeby materiał się ułożył w stosunku do tych płaszczyzn. Później odwracam na drugą stronę, wtedy już dobijam, żeby materiał się ułożył do równej płaszczyzny. Wtedy robię otwór. A jak robię te otwory, no to zobaczcie, to tak wyszło jak wyszło, no ale myślę, że bardzo ładnie, podoba mi się takie. Robię, biorę sobie na przykład, tu mam otwór trzydzieści dwa, szukam kawałek wałka fi trzydzieści dwa, biorę ten wałek, mierzę mikromierzem, to są przeważnie ciągnione. Taki wałek ma około w minusie dwie setki, a i później suwliwie pasuje do tego yy, otworu. No i jak to już mam zrobione, to zakładam na frezarkę i robię, przejeżdżam po dwa milimetry. Raz, drugi, trzeci. Muszę jedenaście razy przejechać na każdym boku. Później frezem mniejszym z drugiej strony równam spód dookoła. Dookoła równam spód na każdym boku. Później równam tą górną część. Też wszystkie, tylko to muszę frezować w drugim kierunku, albo bym musiał po prostu odwracać kostkę. Później wier-, trasuję za pomocą rysu, yy, otwory, gdzie mają być. Później wiercę na wiertarce stołowej wszystkie otwory. Później tu na środku mocuję do stołu. No i gwintownikiem maszynowym, teraz na przykład marki Fanar, gwintuję po kolei wszystkie otwory. Oczywiście każdym, przed każdym gwintowaniem smaruję dobrze gwintownik, a jak gwintownik wróci do góry, maszyna się zatrzyma, każdy gwintownik za każdym razem czyszczę. No i później dzięki temu, jak mam gwinty zrobione, jak to się mówi, prostopadle, gwinty są praktycznie bez luzów. O, zobaczcie, tam minimalny luz, no musi coś być. No ale nie ma takich luzów jak po ręcznym, jest krzywo, nierówno. No i dzięki temu powstaje później taki ładny imaczek. Imak sto dwadzieścia pięć na sto dwadzieścia pięć, wysokość sześćdziesiąt.
dwa milimetry, otwór fi trzydzieści dwa. No tak sobie ktoś zażyczył. Także dziękuję za oglądanie, za udostępnianie i zapraszam na kolejne filmiki.